Cześć, witam serdecznie. Szewska Kawka, czyli przegląd napraw. Czas zacząć. Tak więc łyczek kawy. Oj, dzisiaj tej kawy będzie chyba trzeba więcej troszeczkę wypić, ponieważ pogoda się troszeczkę zepsuła i człowiek po świętach jest taki wypoczęty, leniwy, więc trzeba się wziąć do roboty i się rozruszać. Słuchajcie, na początek Wam pokażę kolejne tutaj lowy. Te są zrobione troszeczkę inny sposób niż te poprzednie. Nie wiem, czy tutaj to dobrze to widać, są podeszwy zrobione i tutaj jest zrobiona guma grubsza i cieńsza, czyli jest taki drop na obcas zrobiony. Tak samo w tym drugim bucie. Tutaj takie techniczne rzeczy, to jeszcze jakieś tam problemy z doszlifowaniem, z dojściem tutaj, ale myślę, że jak tych napraw by było takich troszeczkę więcej, to i z tym bym sobie jakoś tam technicznie poradził, ale ogólnie nie, nie wygląda to e, źle. Na pewno będzie, na, na pewno będzie się fajnie chodziło, bo to jest leciutka guma, a na zewnątrz jest bieżnik zrobiony z bardzo mocnego e, materiału. I tutaj również o, też jest bieżnik nowy zrobiony, więc tutaj jeszcze dodatkowo te noski są założone do, do przodu, do góry. I słuchajcie, na to co bardzo czekałem, w końcu są zrobione te buciki. O, tak to się tutaj prezentuje. Obcasiki i zelówki. I te zelóweczki są, mi się one bardzo podobają. Taka imitacja skóry. One też są sztywniejsze. Też przypominają wyglądem i właściwościami, czyli, czyli sztywność, grubość i twardość jest podobna do skóry, do skórzanych podeszw, takie jak były oryginalnie, z tym, że tutaj jest wersja dwa i pół milimetra. I to jest czad. Teraz w końcu można takie zelówki używać też do takich delikatnych, damskich bucików. Słuchajcie, kolejne tutaj fleki będą do wymiany. Tutaj zelówki były, były zrobione, ale trzeba je już wymienić na, na grubsze. Tutaj klient chciał grubsze zelówki, będą grubsze i fleki też będą wymienione. Co my tutaj jeszcze mamy? Fleczki. Jest, są fleczunie. Troszeczkę przyciemnię tutaj tę skórkę. I tutaj kolejne będą zelówki i fleki. To jest, przypominam, zelówki, fleki to jest yy, koszt około dwieście dwadzieścia złotych, ale myślę, że jak to się tutaj zrobi, to Jak się będzie dbało tutaj o cholewkę, o resztę buta, to myślę, że buty wytrzymają jeszcze bardzo długo. Zelówkę muszę zamówić, muszę, muszę zrobić dzisiaj zamówienie, żeby mi to dotarło, ponieważ się troszeczkę materiałów się skończyło. Dużo zelówek męskich, dużo fleków, tego mi dużo ostatnio schodzi. Troszeczkę się na to nie przygotowałem, ponieważ nie spodziewałem się, że aż te, takie zapotrzebowanie będzie. Co ja dzisiaj będę robił? Będę robił tutaj to, co Wam kiedyś pokazywałem. E, zajmę się klejeniem adidasków, e, zapiętki, tam takie pomarańczowe, e, które mi zalegają, e, klejenie, jakieś wstaweczki, takie, takie rzeczy, które, e, których jeszcze nie zdążyłem zrobić, które cały czas czekają w kolejce i no, muszę to zrobić, żeby następne partie butów ruszyć. Będę kończył dwa duże zlecenia tutaj z tej dostawy i, i jeszcze od, od, od drugiego klienta. Tam, tam musiałem jedną rzecz jeszcze drugi raz poprawić, tak więc no, troszeczkę się tam to wszystko przedłużyło. Natomiast co tutaj jeszcze bym Wam pokazać mógł? Mhm. O, to są takie podobne rzeczy jak wstaweczki, tylko nie wiem, kiedy ja tutaj y, będę to mógł y, zrobić. Tutaj przełożenie rzepa. Trzeba dodatkowy rzep wszyć w te miejsce, ponieważ noga jest szersza i, i się tutaj nie zapina but. Ech, chyba na tyle. Słuchajcie, tak po świętach, tak taki pomalu, poma, pomału trzeba ten rozruch zrobić, żeby się znowu po tym trzydniowym okresie wypoczynku i jedzenia, żeby się pomału na odpowiednie tory nastawić, to pomalutku. Słuchajcie, ja mnie by się przydał jeszcze dzień wolnego, takie wolne, jeden dzień wolnego po świętach. To by, to by było dla mnie bardzo dobre, wtedy bym sobie gdzieś, no pogoda może nie, nie, nie dopisuje na takie aktywności, ale gdzieś właśnie coś troszeczkę bym się bardziej poruszał, żeby po tych świętach troszeczkę energii i takiej żwawości <laughs> nabrać. E, Okej. To tyle chyba, słuchajcie. Trzeba się brać do, do roboty. Samo się, samo się nie zrobi, a powiem Wam szczerze, że dzisiaj mi się wyjątkowo nie chce. O, jak mi się nie chce. <laughs> Nie chciało mi się w ogóle z łóżka dzisiaj wychodzić. Ten deszcz pada, zimno się zrobiło i tak mówię, nie, do pracy muszę iść, nie. Ja bym chciał tak jak dzieci w szkole mają jeszcze dzień wolny, to by mi się tak przydało. No ale cóż, myślę, że kawkę wypiję i będzie <clears throat> Będzie już troszeczkę lepsze samopoczucie. Tak więc dzisiaj taka ta kawka krótka. No cóż, po świętach to trzeba się pomalutku rozkręcić. Zapraszam oczywiście jutro. Jutro już myślę, że znowu nowe rzeczy Wam będę mógł pokazać, co tam do roboty, co tam u mnie słychać. Dziękuję wszystkim za komentarze, dziękuję za to, co piszecie podczas zamówień na Allegro. Jest mi bardzo miło, bardzo się cieszę, że te moje filmy się komuś e, przydają, że jesteście w stanie e, zmotywować się, żeby i zaryzykować, żeby zakupić jakieś środki i zacząć tą przygodę z dbaniem o buty, z pielęgnacją skóry i że właśnie robicie te zakupy u mnie. Dziękuję bardzo. No to do zobaczenia jutro. Kończymy. Dzisiaj będzie króciutka ta kawka. Cześć, pozdrawiam.